Artystyczna gra indie. Gdy słyszymy to wyrażenie, często myślimy o eksploracyjnych grach przygodowo-platformowych pozbawionych klasycznej narracji. Na myśl przychodzą nam takie tytuły jak Journey czy Gris, doceniane za walory artystyczne, pełen artyzmu styl graficzny i nierzadko ukryty głęboki przekaz. Z drugiej strony to gry, które nie oferują wiele pod względem rozgrywki. Są to produkcje krótkie, niewymagające i mające charakter relaksacyjny czy wręcz medytacyjny. Jednak są także takie artystyczne perełki, które próbują wyrwać się z tego schematu, rzucając graczom wyzwanie w sekcjach platformowych, czy też zaskakując drobnymi puzzlami, jak chociażby przepiękne Arise A Simple Story czy ubiegłoroczne Planet of Lana. W tym materiale przyjrzymy się grze Neva od hiszpańskiego studia Nomada, twórców wspomnianego Gris. Czy jest to produkcja podobna i równie udana? Cóż, myślę, że fani hitu z dwa tysiące osiemnastego roku mogą być zaskoczeni. Czy miło? O tym w materiale. Startujemy. Jak to zwykle bywa w grach tego typu, również i w Neva historia jest bardzo enigmatyczna. Nie doświadczamy żadnego klasycznego wprowadzenia, wszystko co twórcy mają nam do przekazania odczytujemy z wydarzeń dziejących się na ekranie. Wcielamy się w Albę, dziewczynę, która dzierży w swoich rękach miecz i wraz z wilczym towarzyszem przedziera się przez tajemniczą krainę. Ta, choć z pozoru wydaje się wręcz idyliczna, opanowana została przez siły ciemności, niszczące wszelką roślinność i żywe istoty stojące jej na drodze. Dziewczyna wraz z tytułowym Białym Wilkiem walczy więc o przetrwanie w brutalnym, surrealistycznym świecie, równocześnie próbując powstrzymać postępującą zarazę, zbierając tajemnicze światełka potrzebne do uruchomienia równie tajemniczych artefaktów. Generalnie historia w Neva, choć posiada spory ładunek emocjonalny, nie ma tego ciężaru gatunkowego jak chociażby w Gris. Czy to wada? Według mnie nie, ponieważ nowa gra Hiszpanów nieco inaczej rozkłada akcenty, bo też najzwyczajniej ma trochę więcej do zaoferowania. Wydarzenia w grze podzielone zostały na rozdziały, a w zasadzie pory roku, na które składa się kilka mniejszych etapów. Ciekawym zabiegiem fabularnym i gameplayowym jest motyw dorastania Nevy, białego wilka, który z czasem nie tylko rośnie, ale też staje się odważniejszy, silniejszy, co uzasadnia systematyczne wzbogacanie rozgrywki o nowe mechaniki. Przez pierwszą godzinę gra niczym nas nie zaskakuje. Pędzimy w prawo przed siebie, jak w klasycznym dwuwymiarowym samograju. Podziwiamy przepiękne widoczki, mały wilczek człapie za nami, a my pokonujemy pierwsze platformy. Następnie pojawiają się przeciwnicy. No, miłe urozmaicenie, prawda? Gra rzuca nam w końcu jakieś wyzwanie. Ba, nawet mamy trzy gwiazdki życia, tak więc w Neva możemy zginąć. Wtedy jeszcze nie zdajemy sobie sprawy, że w Neva będziemy często ginąć.
Z czasem pojawiają się coraz trudniejsi przeciwnicy, następnie starcia wymagają od nas walki z kilkoma oponentami naraz i nagle uświadamiamy sobie, jak twórcy nas oszukali. Neva to nie jest gra artystyczna, jakiej oczekiwaliśmy. Neva jest po prostu dużo lepsza. System walki nie jest zbyt skomplikowany. Nasza postać zadaje proste ciosy mieczem, uderzenie z góry, a do obrony służy klasyczny repertuar poruszania się wykorzystywany w eksploracji, czyli pojedynczy i podwójny skok, kierunkowy ślizg w powietrzu oraz turlanie. Z czasem ofensywny wachlarz pozostaje poszerzony o współpracę z wilkiem, któremu możemy wydać polecenie zaatakowania jednego z wrogów w celu na przykład spowolnienia go. Największą pomysłowością twórcy wykazali się jednak w projektowaniu oponentów oraz samych pól bitew. Każda z maszkar ma swój unikalny system ciosów i zachowań. W starciach dwóch na jednego co prawda bardzo łatwy do rozszyfrowania, ale gdy przychodzi nam się zmierzyć z kilkoma wrogami jednocześnie, z których każdy dysponuje różnymi ciosami, nierzadko obszarowymi, pojedynki zaczynają stawać się wyzwaniem. Na dodatek same miejsca bitew wymagają od nas zręczności. Walki nad przepaściami, w otoczeniu ulegającym zniszczeniu czy w odbiciu lustrzanym, gdzie poruszamy się w kierunku przeciwnym do zamierzonego, to tylko kilka wyzwań, z którymi musimy się zmierzyć. Oczywiście to wciąż nie jest gra typu Souls-like, ale też zdecydowanie nie jest to tytuł, w którym przez pięć godzin wychylamy gałkę w jednym kierunku i od czasu do czasu wykonujemy skok. Neva oferuje pełnowartościowe, ciekawe i pomysłowo zaprojektowane walki, w których margines błędu jest naprawdę niewielki. Pytanie więc, co z graczami mniej skillowymi, którzy oczekiwali doświadczenia podobnego jak w Gris, czyli prostej i przyjemnej gry z puzzlami, z przepiękną oprawą graficzną i nastrojową muzyką. W sumie nic. Neva zapewni im to wszystko, a walkę można zepchnąć na dalszy plan, wybierając narracyjny poziom trudności. Oczywiście trzeba się liczyć z tym, że czas rozgrywki wówczas może ulec skróceniu, a i bez tego przejście całości nie powinno nam zająć więcej niż sześć godzin. Tak więc, czy grając w ten sposób doświadczymy gry Nomada Studio w sposób pełnowartościowy? Moim zdaniem nie, ale Neva wciąż będzie pozycją godną uwagi. Walka jest bowiem zaledwie jednym z trzech głównych elementów rozgrywki obok sekcji platformowych i puzli, a te, uwaga, również potrafią rzucić wyzwanie, szczególnie jeśli postanowimy zebrać wszystkie opcjonalne znajdźki w formie świecących kwiatków. Czasami trzeba trochę pogłówkować, innym razem popisać się refleksem i zręcznością. Spore znaczenie ma także nasza współpraca z kompanem, którego możemy wykorzystać do niszczenia pewnych elementów otoczenia, czy w późniejszych etapach do szybkiego przemieszczania się na jego grzbiecie.
O, i teraz uwaga, gra oferuje również alternatywne ścieżki. Jak to możliwe w produkcji side-scrollowej? Po prostu czasami możemy zaszaleć, pójść w lewo i miło się zaskoczyć. Zarówno eksploracja, jak i zagadki logiczne sprawiają mnóstwo frajdy i wspólnie z walką tworzą spójną całość, bazując na tych samych mechanikach. Rozgrywka jest świetnie zbalansowana i praktycznie trudno dostrzec jakiś element niepasujący do reszty, co w produkcjach tego typu często narusza autentyczność świata i wybija z imersji. No i nadeszła pora na ten chyba najbardziej artystyczny element w grze artystycznej, czyli oprawę audiowizualną. Jeśli ktoś oczekiwał, że choć na tym Neva się wyłoży, to muszę go rozczarować. Bardziej rozbudowany gameplay niż w przypadku większości tego typu produkcji nie sprawił, że gra choćby w minimalnym stopniu straciła na urodzie lub też zabrakło nam czasu na jej podziwianie. Tytuł ten bowiem obfituje w liczne, zapierające dech w piersiach momenty, w których postawiono na ekspozycję zmieniającego się świata. Twórcy w jego kreacji wykorzystali sztuczki znane z Gris, jak chociażby dynamicznie kształtujące się otoczenie czy nagłe zmiany perspektywy, dzięki czemu możemy podziwiać monumentalność miejsca, w którym się znajdujemy. Mimo wszystko podobieństwa do Gris nie dominują i gra oferuje wiele nowego, nie pozwalając chociażby na chwilę zmęczyć się otoczeniem i towarzyszącym mu klimatem. Deweloperzy sprawnie żonglują pięknymi lokacjami, jednym razem zachwycając krajobrazami, innym razem zaskakując mrocznymi etapami wywołującymi uczucie niepokoju i dyskomfortu, jakiego mogliśmy doświadczyć w takich grach jak Limbo czy Inside. A to wszystko zostało ubrane w doskonałą, nienachalną oprawę dźwiękową, która wręcz wtapia się w artystyczny kunszt oprawy graficznej. Jeśli chodzi o stan techniczny, również nie mam się do czego przyczepić. Gra wygląda obłędnie i działa dobrze. Grając na konsoli Xbox Series X, oprócz może dwóch nieszkodliwych spadków płynności animacji, nie doświadczyłem żadnych błędów. By upiec smaczny chleb, nie wystarczy mąka i woda. Potrzebny jest przepis określający nie tylko składniki, z jakich musimy skorzystać, ale także ich proporcje. Podobnie jest w przypadku tworzenia gier i Nomada Studio zdaje się znalazło idealną recepturę, gdyż w swojej kategorii Neva to produkcja niebezpiecznie bliska ideału. To obłędnie wyglądająca gra artystyczna, która na swój enigmatyczny sposób może nie niesie za sobą takiego ciężaru jak Inside czy Gris, ale jednak wciąż porusza. Z kolei cała reszta jest idealnie wyważona. Neva jest bowiem małym dziełem sztuki cyfrowej, które nie tylko urzeka, zachwyca i zmusza do refleksji, ale także potrafi rzucić wyzwanie. Chapeau bas, Nomada Studio. Chapeau bas.
I to już by było na tyle. Jeśli podobał Ci się materiał, nie zapomnij o subskrypcji, kliknięciu w dzwoneczek i łapce w górze. Do następnego. Cześć!